Być sam ze swoimi myślami, mieć czas, żeby przeżuwać jak krowa, jest szalenie ważne. Ludzie pozostaną ludźmi, to znaczy mało ciekawi. I to jest w ogóle tak chyba jedna z pierwszych rzeczy, jakich uczymy się, kiedy stykamy się, albo jeżeli stykamy się z człowiekiem za pośrednictwem wielkiej literatury, albo nawet historii, ale historii wielkich czynów, wielkich słów, wielkich ludzi, a potem stykamy się z człowiekiem takim, jakim jest. I ta przepaść między człowiekiem wyobrażonym a rzeczywistym jest olbrzymia. I to tym bardziej jest przykre, bo człowiek wyobrażony bardzo często ma różne barwy. To znaczy pejzaż literacki, człowiek, jakiego widzimy w literaturze, jest szalenie ciekawym i są naprawdę bardzo różne typy ludzkie, bardzo głębokie typy ludzkie w literaturze. Natomiast człowiek rzeczywisty zdaje się być bardzo wąskim bytem. Jeżeli jesteśmy zaangażowani w humanistykę szeroko pojętą, to już jesteśmy na dobrej albo może i złej drodze, w zależności od tego, kogo się spytamy, bo drogi, która dla większości wydaje się nudna, a nuda to jest w ogóle jedna z najdoskonalszych form obrony, jaką wielkość ma. Dlatego, że nuda sprawia, że wszyscy się trzymają z daleka. I wtedy cieszyć się można tym nudnym skarbem bez zakłóceń.
Ja się zawróciłem, bo tam za dużo jest ludzi i trudno jest kręcić film o tym, jak się nie lubi ludzi, kiedy są ludzie, więc zatrzymać się u siebie. Ja pamiętam, że na przykład kiedyś było takie miejsce, gdzie moim ulubionym pomieszczeniem było to, w którym nie było okien. Dlatego, że właśnie okno przypomina nam, że jest jakiś świat poza. A świat poza dla niektórych to może być coś bardzo ekscytującego. Natomiast jeżeli ma się bardzo bogatą wyobraźnię, to bardzo często jest tak, że świat poza to jest po prostu coś lub czymś, co odwraca naszą uwagę od wielkiej przestrzeni własnej wyobraźni. Ludzie sami siebie pędzą, byleby uciec przed pustką w głowie. Koniec dnia i znowu tutaj. Znowu pędzący pociąg. Bardzo dobrze. Mi się to zestawienie podoba. Samolot, tak. Filozofia to jest taki ciężki orzech do zgryzienia czasami, dlatego że gorzej ma filozof niż artysta. W sensie malarz. Bo artysta malarz to przynajmniej na koniec jest jakieś namacalne dzieło. A filozofia, yy, słowa rozpraszają się niczym wiatr, nic po nich nie, nie zostaje, chyba że, chyba że właśnie trafiają do kogoś. I tu nie chodzi mi o trafienie do uszu, lecz do wyobraźni. Um, Myślę, że właśnie ze wszystkich rzeczy to filozofia znika najszybciej. I najtrudniej ją uchwycić, przywołać. Ciężko jest o powrót filozofii, kiedy już Umknęła się nam. No a dzisiaj słońce świeci, więc yy, no, nie mówię zbyt wiele o cardio, ale widocznie jestem w jakiejś mierze jej zwolennikiem, bo cztery kilometry średnio dziennie to jest, no to jest cardio. Znaczy, jeżeli ktoś robi cztery kilometry średnio dziennie spaceru, to raczej należy zaliczyć to do właśnie cardio. E, no taki dzień jak dzisiaj to chyba około siedem kilometrów, na pewno sześć. Przejdę, przechodzę, jestem w trakcie przechodzenia. A taki dzień jak wczoraj, kiedy padał deszcz, no to na ile to było możliwe, coś tam przeszedłem, ale oczywiście za bardzo po takim deszczu chodzić e, się nie da, albo się nie chce. Więc trzeba nadrabiać, kiedy istnieje możliwość. To dzisiaj pada deszcz yy, i trochę mam takie nieco sztywne plecy. Yy, zrobiłem osiem powtórzeń, sto dwadzieścia pięć kilo, martwe ciągi z Archera z podłogi moimi workami z piachu, co moim zdaniem, kiedy stosuję równanie nienaukowe, to jest tak, jak po prostu bym sto pięćdziesiąt kilo podniósł z podłogi, tak mi się wydaje. Ja miałem taki plan w tym roku, że chciałem, moim celem było dojść, takie marzenie było piętnaście powtórzeń w systemie pauza, odpoczynek, przysiady z Archera na sto pięćdziesiąt kilogramów. No i mój plan legł w gruzach, dlatego że kiedy poszedłem na trening na początek tego roku, zrobiłem dziesięć powtórzeń bez żadnej pauzy, odpoczynek, przysiady z Archera sto pięćdziesiąt kilogramów. Po krótkiej przerwie zrobiłem kolejne pięć i po krótkiej przerwie zrobiłem jeszcze jeden. No więc o co chodzi? Chodzi o to, że osiągnąłem cel swój za cały ten rok na początek roku. No więc zostałem bez celu. Trzeba trochę zmienić teraz cele, więc będę się skupiał bardziej na zwiększeniu ciężaru przy pompkach na poręcze i przy pompkach z obciążeniem. Kawa numer dwa. Mam wrażenie, że jeżeli chodzi o proporcje komentarzy, w których ktoś jakby martwi się, że ciężary, które podnoszę, są za wysokie, świadczą o tym, że jest jakiś przesąd ogólny, że ciężary, które, którymi operuję, to są w ogóle, to jest przesadne, tak? To jest przesadne. Normalny człowiek nie powinien tak, nie wiem, tak obciążać swój kręgosłup, obciążać swoje stawy, obciążać to, obciążać tamto.
No ja jestem zdania, że wręcz przeciwnie, że właśnie przeciętny, normalny człowiek y, powinien obciążać swój system szkieletowo-mięśniowy y, w sposób ambitny, y, bo to mu wyjdzie na zdrowie y, i fizyczne, i psychiczne. To do czego Was gorąco zachęcam.